Się będzie włączało. Idzie.
Jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w budynku Starostwa Powiatowego w Lubartowie i gościmy na dyżurze u pana Jerzego Zwolińskiego, który był wieloletnim burmistrzem Lubartowa, a obecnie jest przewodniczącym Rady Powiatu Lubartowskiego. Kontynuując rozmowę Miasta Obywatelskiego Lubartów z samorządowcami, mam do pana pierwsze pytanie. Obejrzałam ponownie pana spot wyborczy z 2014 roku. Jak to mówią w internecie, nic nie ginie. Mówił pan o tym, że miasto przyjazne to miasto, gdzie się chce żyć, wypoczywać i inwestować. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia, czy Lubartów jest dzisiaj takim miastem?
No, miało być łatwo, a nie jest łatwo, widzę już na początku. Mogłem tak pisać, tego nie pamiętam oczywiście, co pisałem w 2014 roku. Ja wtedy kandydowałem na burmistrza, bo to o tym okresie pani mówi. No więc wiele lat temu, 6 i 3 to jest prawie 10 lat, nie? Więc mogłem tak pisać. I co rozumiem przez miasto przyjazne? Miasto przyjazne to jest miasto, które realizuje swoje zobowiązania w stosunku do obywateli w ramach kompetencji własnych Rady, kompetencji burmistrza określonych w ustawach samorządowych, w ustawach i okołosamorządowych, czyli realizuje swoje zobowiązania w zakresie na przykład drogownictwa, w zakresie oświaty, w zakresie wypoczynku, w zakresie turystyki, w zakresie rekreacji i Bóg wie czego, co sobie tam jeszcze wymyślimy. I wtedy to jest miasto przyjazne. Miasto przyjazne to nie tylko technika i to nasze to otoczenie technologiczne, nazwijmy to najogólniej, czyli budynki, drogi, energetyka i tak dalej, ale miasto przyjazne to również działania w zakresie rozumienia znaczenia dla życia społecznego kultury, rozumienie wagi takiego zagadnienia, jakim jest opieka zdrowotna, chociaż tak naprawdę, co prawda w samorządzie gminnym czy w samorządzie miejskim te zadania są pokazane jako zadania własne, ale nie mają zakresu takiego, jak sobie wyobrażamy. Po prostu miasto nigdy nie prowadzi szpitali i nie odpowiada za całą organizację służby zdrowia. Natomiast określone działania z zakresu na przykład promocji zdrowia, z zakresu promocji określonych ważnych z punktu widzenia społecznego działań może finansować i może wręcz inicjować i finansować. Pamiętam problem dotyczący tych pneumokoków. To jest problem klasyczny, który mógł być przez miasto realizowany, więc to jest ten drugi element Drugi element przyjazności tegoż miasta w odniesieniu do obywateli, bo do kogoś innego, prawda? No, od razu mi się uzmysłowiła, a teraz przyszło mi na myśl również otoczenie przyrodnicze nasze tutaj, bo to nie tylko obywatele, więc na pewno troska o środowisko też tu występuje. No i mamy dobry przykład w Lubartowie, bo to też jest element przyjaznego miasta, jakim jest budowa całej sieci wodno-kanalizacyjnej i wraz z oczyszczalnią, no, która swego czasu była wychwalana przez, no i jest dalej, pracuje dobrze, wychwalana przez tych, którzy nam dawali pieniądze, między innymi Szwajcarów, na kolejne zadania z tego zakresu. To są szczegóły, których nie będę, że tak powiem, rozwijał, ale wspominam tylko o nich. I kolejnym elementem przyjazności miasta to jest niezwykle, z punktu widzenia dzisiejszej choćby sytuacji, to jest niezwykle ważny problem, jakim jest postawa tych, którzy decydują, postawa radnych, postawa członków struktury wykonawczych, czyli powiedzmy burmistrza, czy zarządu w przypadku samorządu powiatowego. Przyjazność dotycząca właściwego podejścia, rozumienia i realizowania w praktyce tego, co nazywamy demokracją. Czyli właściwe podejście do problematyki, która na pewno dla wielu mieszkańców jest elementem bardzo wrażliwym. Właściwe traktowanie petenta, właściwe traktowanie obywateli, jeśli chodzi o postępowanie demokratyczne, również samo realizowanie swoich zadań przez organy władzy też powinno nosić cechy takie pełnej demokracji. Autorytaryzm jest rzeczą, w mojej opinii, mam czasami ciągoty, ale nie do tego stopnia, żeby być dyktatorem, więc jestem demokratą, staram się być. Jeśli popełniam błędy, to tylko dlatego, że wszyscy popełniają jakieś tam błędy, ale generalnie też uważam to za element istotny, bo władza swoim przykładem wpływa na innych ludzi, na inne osoby. Martwi mnie natomiast, że to wszystko, co powiedziałem w tej chwili, w tej ostatniej kwestii, no jest trochę teorią. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony nie zawsze potrafimy właściwie interpretować słowo demokracja i właściwy w związku z tym właściwe odniesienia w stosunku do siebie nawzajem. I niestety Sami obywatele jak gdyby no też niezbyt, nie wiem, troska o dzień dzisiejszy, o te obowiązki, no nie, pokazują, że no ludzie się jednak mało interesują. Raczej mało interesują tymi elementami tak na co dzień. Natomiast myślę, że to nie znaczy, że to jest źle, że to jest zupełnie źle. Bo ludzie na pewno, to co jest zupełnie pewne, niewerbalnie, ale oceniają poprzez własne odczuwanie. Czy miasto jest rzeczywiście przyjazne, czy demokracja funkcjonuje w tym mieście, czy działa służba zdrowia tak jak należy, czy szkoły są właściwie prowadzone, czy przedszkola są właściwie prowadzone, czy możemy tu się jakoś liczyć na jakieś mieszkanie, czy możemy jakoś liczyć na pomoc i solidaryzm społeczny w przypadku jakichś nieszczęść i tak dalej, i tak dalej. I na pewno te oceny są, natomiast ja mówiłem wyłącznie o tym, że no, na przykład to, co kiedyś za komuny byłoby zbawieniem, to by było 100% frekwencja. To, że dzisiaj publikujemy nasze obrady na przykład, a widzów, bo to widać, jest 39, to trochę słabo jak na oczekiwania, prawda? No ale być może to jest też tak, że my słabo obradujemy, dlatego nie ma to wzięcia. <laughs>
No, <laughs> to zależy też od człowieka.
Także definicja miasta przyjaznego, czy samorządu przyjaznego, czy pani by zapytała miasto przyjazne, no jest naprawdę niezwykle szeroka i to, żeby dobrze skonstruować, to trzeba by sobie podzielić na takie cegiełki, z którego ta dobroć tego miasta się składa i po prostu je realizować w stopniu zrównoważonym, może takiego określenia użyję, przez co rozumiem, że każda z tych cegiełek powinna być z właściwym wyczuciem finansowana, zaopiekowana, tak żeby to się rozwijało, a nie degradowało. Nie można robić jednej rzeczy, skoncentrować się tylko na infrastrukturze na przykład technicznej, a resztę spraw zostawić, bo tak jak mówię, wrażliwość ludzi, całego społeczeństwa jest zróżnicowana, niemalże tak jak to wszystko, co widzimy dookoła siebie, bo to jest realizacja potrzeb naszych. To jest dowód taki pośredni na to, że są ludzie, którzy... Dlaczego jest biblioteka? No dlatego, że ludzie przychodzą wypożyczać książki, przecież nie wszyscy, ale statystyka mówi chyba, że rocznie czytamy 16 stron tekstu. Każdy z obywateli Polski 16 stron rocznie czyta tekstu pisanego. No a przecież to nie tylko książki, bo na przykład gazety.
No więc ta potrzeba jest jak gdyby no niezbyt silna, ale ona występuje i dla tych ludzi, którzy czytają tych stron tysiące, bo znam takich, którzy czytają tysiące, ja powiedzmy setki, bo na pewno nie należę do ludzi, ale nie chcę mówić o osobie, która po prostu łyka książki w tygodniu, kilka czyta. Także to oni nadrabiają <laughs> i dzięki nim te 16 jest, a nie 5. <laughs> No więc w zasadzie już nie chciałbym więcej na ten temat mówić, bo wydaje mi się, że wyczerpałem temat, może coś jeszcze ominąłem, ale to pogląd jak gdyby ten ogólny wyraziłem na ten temat.
To jest na pewno złożone pytanie i złożona musiałaby no, nie być odpowiedź, ale proszę mi powiedzieć, dzisiaj jestem ankieterką, podchodzę do pana na ulicy, pan jako mieszkaniec miasta ma mi odpowiedzieć właśnie na pytanie, czy Lubartów jest miastem przyjaznym mieszkańcom, tak lub nie?
Tak, tak. Ja odpowiadam, że tak, z tym, że proszę mnie zapytać o ocenę. <laughs> Na 10, tak? Ile na 10?
Tak.
W związku z tym, że 30 kilka lat temu miasto było bardzo zaniedbane. Tutaj był ugór, jeśli spojrzycie Panie za okno, a mówię o części parków, tej części francuskiej, no wiemy dzisiaj, że to nie tylko tego dotyczy, tylko już w całości. Był ugorem, był bardzo zaniedbanym. W tej chwili jest to fajna, fajna, ale jeszcze nieskończona, jeszcze tutaj wymaga to pracy wiele. No więc myślę, że szóstkę, siódemkę bym dał, bo wyobrażam sobie bardziej przyjazne. Uwzględniając wszystkie te aspekty, o których wcześniej powiedziałem.
Mhm.
7.
Oczywiście, ale na tą ocenę zapewne wpływa to, o co teraz zapytam, bo tak, obwodnica, tereny przemysłowe, rewitalizacja parku i to wszystko między innymi była przecież pana wizja. Więc proszę mi odpowiedzieć, jak pan myśli, jakie cechy i okoliczności sprzyjały temu, że był pan dotąd najlepszym burmistrzem Lubartowa?
No pani chyba żartuje, skąd ta cena? <laughs> Aż łyknę kawę.
Powiedziałam, że pytania będą łatwe, ale tendencyjne, więc...
<laughs> No nie sądzę, że... Znaczy nie będę się nawet kusił o... Znaczy miło to usłyszeć, natomiast no niekoniecznie zgadzam się z tym z jakimś tam entuzjazmem. To jest praca. Praca burmistrza jest niezwykle trudnym zadaniem. Panie doskonale o tym wiecie, bo jesteście aktywnymi obywatelkami, które uczestniczą w tym życiu publicznym. Co ja uważałem za największy problem w swojej działalności, ten największy trud?
Największy trud i może największa również gdzieś tam największe wady. To może od wady zacznę. Więc jeśli chodzi o wadę, z punktu widzenia dzisiejszego, z dzisiejszej perspektywy, może winą był brak tych mediów społecznościowych. Nie tak rozwinięte to wszystko było. Właśnie kontakty z mieszkańcami były dla mnie problemem, bo tak nie miałem naprawdę czasu na to, żeby organizować spotkania, a z drugiej strony jak zorganizowałem spotkanie, to nikt nie przychodził. Więc to był problem. A ja miałem doświadczenie bardzo dobre, przez 8 lat byłem wójtem w gminie Niedźwiada. I tam nie miałem najmniejszych problemów. To z mojej inicjatywy corocznie odbywały się na wiosnę spotkania w 16 jednostkach Straży Pożarnej. No, przepraszam, nie w 16, w 16 to było miejscowości, ale w 16 miejscowościach również spotkania wiejskie. Co na spotkaniach wiejskich? Na spotkaniach wiejskich po uchwaleniu budżetu informowałem wszystkich mieszkańców, a przychodzili naprawdę jeszcze wtedy ludzie gremialnie, nie wiem jak to dzisiaj jest na wsi, przychodzili ludzie gremialnie, informowałem, jak Rada postanowiła podzielić te środki budżetowe na rok bieżący i co zostało uwzględnione z waszych wniosków z ubiegłego roku. I to były naprawdę spotkania zupełnie rzeczowe. Prosiłem na tych zebraniach, żeby zaakceptowano lub przyjęto z entuzjazmem propozycję, żeby dożynki gminne odbywały się w tej miejscowości, w której zakończymy ważną inwestycję. I to też było ze zrozumieniem przyjmowane bez względu na to, czy to była ta czy druga wieś, to wszyscy generalnie przyjmowali to. Straże pożarne doprowadziłem do takiego ładu, że nareszcie mieliśmy w każdej straży prawdziwy zarząd, prawdziwych sekretarzy, dokumentacja była prowadzona tak jak należy i działalność była prowadzona tak jak należy i staraliśmy się pozyskiwać wszelkie możliwe nowe sprzęty. Z tym, że oczywiście to nie moja zasługa w tym sensie, że ja to załatwiałem, bo był człowiek i jest do dzisiaj, który był niedościgniony w tych sprawach, zresztą honorowym prezesem jest w dalszym ciągu, chyba jeśli dobrze wiem. No ale współpracowało się po prostu w sposób wzorcowy, powiem w ten sposób. Nie było żadnego partyjniactwa ani polityki w tym wszystkim. Przynajmniej ze strony mojej i ze strony tych ludzi, którzy ze mną współpracowali ściśle. Nie było. Ja byłem w życiu członkiem jednej partii. Do 90 roku nie byłem w żadnej partii. Miałem 36 lat, jak zostałem wójtem. Więc to była decyzja już taka dorosła, że za komuny nie będę należał do żadnej partii, więc jeździłem sobie motorkiem po terenie, do rolników zresztą. Nie będę tego opisywał szerzej. <clears throat> I kiedy przyszły te nowe czasy, Zostałem członkiem jednej z partii, z której mnie po roku chyba wyrzucono. I od tamtej pory do żadnej nie należałem, chociaż kojarzono mnie zawsze z prawicą. Nie wyobrażam sobie zresztą po okresie tego socjalizmu, żeby gdzieś wstępować do struktur, no, nawet trochę pachnących tym poprzednim systemem. Dzisiaj mam te poglądy już skrystalizowane i dalej do partii żadnej nie należę, natomiast no już z prawicą niekoniecznie ściśle współpracuję. Chociaż no, współpracuję, jak widzicie panie, natomiast no, nie jest to związek, że tak powiem, taki no, emocjonalnie, to nie jest to związek miłosny, jest to małżeństwo z rozsądku, tak to nazwijmy. I tak to wygląda, więc wracając do tej prowokacji pani na temat tego dobrego burmistrza. Wiele okoliczności składa się na powodzenie tych działań. Więc to otoczenie polityczne na pewno, otoczenie społeczne jest bardzo ważne. Jeśli jest akceptacja, jeśli nie ma przeszkód jakichś, typu właśnie takich no, działań no, skierowanych wyraźnie, no, że przeciw, bo przeciw, bo ty jesteś moim konkurentem politycznym w wyborach. To dlatego będę się sprzeciwiał każdej decyzji, każdemu wnioskowi. Jeśli to jest jakoś tak no, niezbyt intensywne, no to psychicznie jesteś nastawiony do tego, żeby pracować. No i cóż więcej, jaka tajemnica? Tajemnica jest tak naprawdę zerowa. Dobre traktowanie ludzi w urzędzie, specjalistów, tych, którzy mogą się zająć określonymi, powinni się zajmować określonymi problemami. Słuchanie tych ludzi. Ja na przykład ceniłem, najbardziej ceniłem naczelników wydziałów, którzy przychodzili do mnie z jakimś problemem. No i coś tam mówią, a ja mówię, no nie, no to to załatwimy tak czy tak. Nie, panie burmistrzu, nie załatwimy tak czy tak, bo tak nie można, bo przepis mówi tak, przepis mówi tak. I to byli ludzie, którzy byli przeze mnie no, wyjątkowo cenieni i im tak naprawdę w dużej mierze zawdzięczam te sukcesy, jeśli tak je nazwać, bo a i jeszcze ważna rzecz. Ważną rzeczą jest to, że byłem niezwykle otwarty na wszelkiego rodzaju środki zewnętrzne, które pozwalały na realizację tych, czy likwidowanie tych zaniedbań, może tak powiem. Na przykład w Niedźwiadzie. Fundacja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zaczęła funkcjonować od 90.
Czwartego roku. Wcześniej były środki przedakcesyjne. Ja zacząłem wodociągi budować w 90 roku, w sierpniu już pierwsza, w czerwcu przyszedłem na stanowisko, w sierpniu czy we wrześniu już pierwsza koparka zaczęła kopać rowy pod wodociągi w Niedźwiadzie i w ciągu 4 lat do 95 roku wszystkie wsie zostały zwodociągowane. No i chyba wtedy w województwie byliśmy jedyni, którzy byli zwodociągowani w całości, a tutaj po sąsiedzku no różnie było, gmina Lubartów podłączała się do miasta te tutaj pobliskie miejscowości, inne gminy. No dostrzegałem, że jest jakaś taka mała wiara, że te pieniądze rzeczywiście będą. Okazało się, że były, że można było to zorganizować, że można było to wykonać. Więc ta otwartość na te środki była niezwykle ważna. Pamiętam również, jak byłem burmistrzem, byłem inicjatorem Związku Miasta i Gminy, związku, którego celem było wybudowanie, bo partnerstwo dawało tam jakieś dodatkowe szanse na, było jednym z warunków, który dawał większą ilość punktów. Zaproponowałem panu wójtowi Bociackiemu taką współpracę. Utworzyliśmy ten związek. Ja byłem prezesem, przewodniczącym tego związku, on był wiceprzewodniczącym. Wszystkie zadania związane z tą działalnością wykonywał Urząd Miasta Lubartów, to znaczy nieodpłatnie, chociaż związek był formalny. Nie było tego dużo, bo dotyczyło to kanalizacji, więc myśmy zrobili kanalizację na tych spirorurach tutaj, ten przepływ tutaj, nie za miastem, nie betony, tylko już rury tam 50, nie setki czy 120. Pamiętam, że też w kość dostawałem za to. Na sesji nawet była taka wspólna sesja, taka duża sesja, bo ludzie przyszli, że co to tam ten projekt był bardzo dobry za komuny. No nie był dobry, bo był beton. Nie śliskie, a to już rury nowoczesne, teflonowe, to się ślizga, niepotrzebne były w związku z tym takie duże średnice. W każdym razie no, zwycięstwo było pełne, ale co ważne, to w wyniku tego porozumienia to wieś Lisów i wieś Łódzka zostały zaopatrzone w kanalizację. I pewnie nie wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą, że tak to było, że inicjatywa to była ze strony miasta. Chociaż oczywiście głównym interesem naszym to było zaopatrzenie miasta i to, że te punkty były, ale miejscowości sąsiednie dostały to. Co więcej, jeśli chodzi o takim najważniejszym elementem, to była strefa ekonomiczna, bo była to szansa między ulicą Nowodworską, Lipową i od zachodu Gazową, teren bardzo duży, 50 kilku hektarów. Czy ja mogę przerwać? Niestety muszę.